Standardowe aplikacje wykonują swój kod sekwencyjnie, to znaczy linia po linii. Programiści jednak zazwyczaj patrzą na kod aplikacji jako na całokształt. To znaczy interesuje ich to, co jest na wejściu oraz to, co jest na wyjściu. Po drodze jednak jest sporo drobnych kroków, które muszą się wykonać po kolei. A każdy kolejny krok niejako korzysta z danych przetworzonych przez krok poprzedni. Dzisiaj o podatności Race Condition i wykorzystaniu narzędzia Turbo Intruder. Najprościej wytłumaczyć to na przykładzie. W tym odcinku pokażę dwa przykłady. Jeden w oparciu o sklep internetowy, drugi natomiast w oparciu o wysyłkę plików na serwer. Zapraszam do oglądania. Sklepy internetowe to popularne witryny. Pozwalają na dodawanie produktów do koszyka, a następnie ich zakup. Polacy lubią promocje, stąd możliwość podawania specjalnych kodów rabatowych. Istnieją różnego rodzaju kody, nas jednak interesują takie, które można wykorzystać tylko raz. To znaczy, że po podaniu kodu rabatowego nie można go już wykorzystać w innym zamówieniu. Aplikacja po podaniu kodu sprawdza zatem, czy takowy kod istnieje w bazie i jeżeli wszystko się zgadza, usuwa go tak, aby jego ponowne użycie nie było już możliwe. Tylko w przypadku źle zaprojektowanych aplikacji istnieje pewne okno czasowe pomiędzy sprawdzeniem, czy kod jest poprawny, a jego usunięciem. Teoretycznie, jeżeli wyślemy dwa zamówienia naraz, dokładnie w tym samym momencie, to serwer dla obu z nich zwróci informację, że kod rabatowy jest prawidłowy. Dlaczego? Bo usunięcie to kolejny krok do wykonania w aplikacji, który chwilę trwa. W tym przykładzie rolę sklepu internetowego będzie pełnić prosty formularz z jednym polem. Można w nim podać kod rabatowy. Jeżeli serwis go przyjmie, wyświetli odpowiedni komunikat. Ponowne wykorzystanie zużytego kodu się nie powiedzie i otrzymujemy wtedy informację o tym, że kod był już użyty. Dodatkowo na dole strony wyświetla się identyfikator klienta, inny dla każdego zamówienia. Dzięki temu wiemy, czy mamy do czynienia z tym samym zamówieniem, a może jednak z innym żądaniem. Pora na podatność race condition. Naszym celem jest co najmniej dwukrotne wykorzystanie tego samego kodu. Jeżeli więc będziemy w stanie wyświetlić koszyk z dwoma różnymi identyfikatorami, odniesiemy sukces. Na początku spróbujemy wbudowane w burp narzędzie Intruder. Wybieramy interesujące nas żądanie, w którym wykorzystujemy kod rabatowy. Chcemy, żeby to żądanie zostało wysłane kilkanaście razy. Z zakładki Payload wybieram zatem Numbers i podaję wartości początkowe i końcowe. Chcemy wiedzieć, ile żądań się powiodło, będziemy zatem poszukiwać odpowiedniego ciągu znaków w odpowiedzi od serwera. Dane te można ustawić w zakładce Options Grep Match. Po wciśnięciu Start Attack narzędzie zacznie wysyłać żądania do serwera. W bezpłatnej wersji atak ten jest bardzo wolny. Nie dziwi zatem brak pozytywnych rezultatów. Udało się nam wykorzystać kod rabatowy tylko raz, tak jakbyśmy korzystali z przeglądarki. Zanim bowiem zdążyliśmy wysłać kolejne żądanie, poprzednie zamówienie zdążyło już usunąć kod rabatowy z bazy danych. Pora na Turbo Intruder, rozszerzenie do burp, które pozwala na wysyłanie setek żądań na sekundę.
Najpierw musimy je zainstalować. Przechodzimy do zakładki Extender, Burp Store. Tam wybieramy Turbo Intruder i klikamy przycisk Install. Po chwili oczekiwania możemy już korzystać z dobrodziejstwa nowego narzędzia. Wybieramy nasze żądanie z listy History i klikamy prawym przyciskiem myszy. Teraz możemy już wybrać opcję Send to Turbo Intruder. W nowym oknie widzimy kawałek kodu w języku Python. Turbo Intruder nie posiada rozbudowanego interfejsu graficznego do projektowania ataku. Zamiast tego piszemy kawałek kodu. Dzięki temu jest on bardzo elastyczny, a jednocześnie prosty w użyciu. Przykładowy kod przedstawia, jak można używać tego narzędzia. My potrzebujemy lekko go zmodyfikować. Chcemy wykonać żądanie 1000 razy, stąd funkcja range. Potem dodajemy żądanie do kolejki. Gdy już wszystkie 1000 żądań zostają zakolejkowane, pora na uruchomienie narzędzia metodą start. Teraz musimy się zająć zwracanymi wynikami. Nie interesują nas wszystkie odpowiedzi, a tylko te ze słowem kupon. Wtedy wiemy, że kupon zadziałał i rabat został naliczony. Sprawdzamy więc, czy taki ciąg znaków występuje w odpowiedzi serwera. W zależności od wymagań możemy jeszcze zmodyfikować ilość jednoczesnych połączeń i ilość żądań na połączenie. Ja jednak pozostawiam te wartości bez modyfikacji. Po kliknięciu atak, o ile mamy szczęście, powinniśmy otrzymać co najmniej dwa wyniki z różnymi identyfikatorami. Oznacza to, że udało się nam wykorzystać kod dwa razy dla różnych koszyków. Pora na drugi szkolny przykład. Tym razem aplikacja wysyłająca pliki na serwer. Użytkownik może wysłać zdjęcia na stronę. Aby zapewnić bezpieczeństwo, skrypt sprawdza, czy plik rzeczywiście jest zdjęciem, bazując na rozszerzeniu pliku. Czyli jeśli jest to plik z końcówką GIF lub JPG, wszystko jest w porządku. W innym wypadku jest to prawdopodobny atak. Dzięki temu przynajmniej w teorii użytkownik nie może wysłać złośliwego pliku PHP, który mógłby zostać wykonany na serwerze. Tylko że programista popełnił jeden błąd. Nie sprawdza rozszerzenia na początku. Zamiast tego każdy przesłany przez użytkownika plik zapisuje w katalogu i dopiero wtedy sprawdza jego rozszerzenie. Gdy jest ono nieprawidłowe, usuwa wcześniej zapisany plik na dysku. To daje nam pole do nadużyć. Przy każdym wysłanym pliku istnieje bowiem moment, w którym plik jest już na dysku, a jeszcze nie został usunięty przez skrypt. Dzięki temu, jeżeli wyślemy złośliwy plik PHP i trafimy na odpowiedni moment, może dojść do zdalnego wykonania kodu na serwerze, pomimo teoretycznych zabezpieczeń. Niestety ten moment trwa ułamek sekundy i trafienie na niego nie jest takie proste. I tutaj do gry ponownie wchodzi Turbo Intruder. Przygotowałem sobie prosty skrypt w PHP, który wyświetla tekst zhakowany oraz nazwę użytkownika, z uprawnieniami którego zostanie on wykonany. Wysyłam ten plik przy pomocy formularza, a następnie próbuję wejść na jego ścieżkę. Wiem bowiem, że skrypt wysyła zdjęcia do katalogu zdjęcia. Oczywiście otrzymałem błąd 404, ponieważ w międzyczasie plik został usunięty przez skrypt. Pora na atak. Muszę otworzyć dwa okna Turbo Intrudera. Jednym, w którym cały czas wysyłam pliki i jednym, w którym próbuję je wykonać. W obu przypadkach ustawiam ilość żądań na odpowiednio dużą. W naszym wypadku 1000 powinno wystarczyć.
Wiemy, że w przypadku sukcesu nasz skrypt wyświetla tekst zhakowany. Sprawdzam więc, czy odpowiedź serwera zawiera taki ciąg znaków. Teraz możemy już równocześnie uruchomić oba ataki. Jeśli tylko mamy szczęście, nasz złośliwy plik PHP pomimo prób jego usunięcia powinien zostać wykonany co najmniej kilka razy. Tak oto ominęliśmy zabezpieczenie tylko przez to, że programista pomylił kolejność działań. Oczywiście to nie jedyne zastosowania tego narzędzia. Zachęcam do dalszych eksperymentów na własną rękę. A jeżeli ten materiał Ci się spodobał, dołącz do grupy od zera do pentestera na Facebooku, gdzie dzielimy się swoją wiedzą z zakresu bezpieczeństwa. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!